No dajesz babci?
Dziękuję. Teraz włóż tutaj do wiaderka.
Tu wkładamy.
Teraz pieluszki. Matysiu, wkładaj pieluszki teraz. No, wkładaj tu. No, wkładamy? Wkładamy? Tak. I tu wkładamy. Dziękuję. Dziękuję. Teraz tu wkładamy tu. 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 Tak, jeszcze. No jeszcze, jeszcze wkładaj. No, jeszcze. No, jeszcze wkładaj, tak. Brawo, jeszcze. Wszystkie powkładaj, tak. Brawo. Jeszcze tam są jeszcze. No, jeszcze te z tyłu, tak. Jeszcze te z tyłu. Mhm. Wszystko. No jeszcze, jeszcze. Nie ma już? No, ale włożysz, to już nie będzie, tak? Już więcej nie ma. Brawo. Teraz zamknij pudełeczko. Zamknij. Brawo, brawo.
Brawo!
<laughs> Moje słońce.
<laughs>
Brawo. Uważaj. Zaczynamy od nowa, tak? Brawo. Tak. Tak, tak. Upchaj to jeszcze, no.
I zamykamy.
Zamykamy teraz. Brawo.
Brawo!
Zrób brawo ładnie.
<laughs> Brawo zrób.
Zrób sobie brawo, brawo. Na miejsce, tak? Odkładamy na miejsce, tam zawsze stoi, tak. Brawo.
Brawo, teraz Matysiu to daj na miejsce. Zobacz, materacyk jeszcze daj. To jeszcze połóż na miejsce. Proszę. Tak, połóż tam. Tak. Świetnie. I teraz drzwi możesz zamknąć.
<laughs> Zrób papa. Koniec. Papa. To koniec.